Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj tutaj nowy pomysł na buildzik. Tutaj po raz milionowy robię kampanię. Jaki jest pomysł? Taki o, żeby spróbować, żeby ten skillek był dobry. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, jakoś mi się podoba to. Ta animacja i tak, że to brzmi tak fajnie i że robi, psuje armor, to jest ładny dźwięk i w ogóle. Na razie sobie użyłem jakichś takich unikatów, więc to jest dość mocne. Jak możecie sobie zobaczyć. Na zwykłe potworki takie to jest dobre. O, a teraz już się trafił taki ziomek. Już możecie zobaczyć, że to niestety tu gówno robi. I taki jest tutaj minus tego skillka właśnie, że trochę mocniejszym potworkom on prawie nic nie robi. Ale na clear, no to póki co tak to wygląda, że mam Armor Explosion nałożone. Czasem machnę Bone Shatterka dla przyjemności, bo fajny jest. No i fajnie nawet to czyści. Ale jak już jest jakiś twardszy potworek, to pomimo tego, że mam jakieś takie chore, jak na leveling, chore unikaty, no to kurczę, mamy kłopot. Co nie? No bo możecie zobaczyć, no ja tu mam jeszcze runki wsadzone i w ogóle, nie? Jak na taki level to jest mocne. Ogólnie zamysł jest taki, pokażę wam od razu. Zamysł jest taki, żeby spróbować to naprawić w ten sposób, że ja będę walił kryty po prostu. Także to w sumie ta część drzewka to jest taka jak mój mnicho. Będę walił kryty, szokował, zamrażał. Co to jest? O, to nie wiem, to zobaczymy. A, właśnie, bo wcześniej myślałem, że tu pójdę. Na te armor breaki wszystkie, no nie wiem, może to zrobię w sumie, bo tu jest... Tylko że finalnie, poza tym to ja tu nic nie brałem i to wszystko to miało około 1% damage'a za punkt, nie? Więc stwierdziłem, że wypierdzielę to, dam to zamiast tego, znaczy to mi nie daje damage'a na przeciwników, którzy mają armor breaka, więc nie wiem, zobaczymy, no może tam pójdę zamiast czegoś. W każdym razie, już nie wiem, czy to powiedziałem w końcu, będą sadzone kryty. No, strzelam, że będę używał tych tutaj baz, co mają więcej kryta i jakieś tam bonusy do kryta zawsze. No, jakieś tam z dupy zrobiłem tutaj craft custom item. Po prostu, żeby były jakieś numerki w pobie. No i zobaczymy, no, zobaczymy. Na razie no to jest tak, kurde, no zaraz zobaczymy jak tego bosika, nie? Ale Nie wiem, no <laughs> do levelowania, clearowania całkiem niezły. No bo jak są w miarę blisko siebie, no to kurde, po prostu jest eksplozja i koniec tematu, nie? Mógłbym pewnie to samo robić zwykłym Mace Strike'iem i zrobić tam albo Armor Breakera na tym, dodać w sensie tego supporta, że niszczymy armor, albo zrobić Warbringera. Tylko no wtedy nie używałem tego skillka, ja bym bardzo chciał spróbować użyć tego skillka, zrobić, żeby on był dobry, więc nie wiem, zobaczymy. No bo wtedy i nie muszę marnować jednego supportu na niszczenie armora i nie muszę marnować <laughs> ascendancji na Warbringera. No, tylko możemy walnąć sobie Tytana z Hulking Form i dzięki temu te wszystkie notki są bardzo potężne z Energy Shieldem, te z krytem, te z attack speedem są mocniejsze i tak dalej. Więc ja myślę, że bym chciał to wykorzystać. No nie wiem, może spróbujemy coś, że na przykład trochę mniej kryta, mniej to, mniej tego zamrażania i więcej tego tu armor breaka gdzieś się pójdzie. Chociaż no właśnie, o tu jest takie coś, nie? Co zamiast iść tam, to ja mogę pójść sobie tu i mieć 50% więcej damage'a na zamrożonych. Chociaż z trzeciej strony ja mógłbym coś pokombinować, żeby mieć jedno i drugie, nie? Więc moglibyśmy nawet teraz spróbować skopiować. I co? I nie wiem, no na przykład zabrać mu attack speeda, zabrać mu trochę kryta, ale patrzcie, ile to kryta daje. Nie wiem, może to. Może to zabierzemy. Zabierzemy to. Coś tam zostaje. I wtedy idziemy tu. Nie? I o, i coś takiego. No i może to jest myśl. I na 80 to by wyglądało tak. Tylko nie mam tego attack speeda, mi się bardzo podoba attack speed, ale z drugiej strony to Armor Breaker właśnie ma już dobrego attack speeda, więc może nawet o tak. I to nie ma znaczenia. Co nie? No, więc jest to jakaś myśl. No i wtedy nawet tak bym mógł zrobić. No, więc jest to jakaś myśl to wziąć, nie? Żeby miał pełno Energy Shielda. Ogólnie jak masz z Hulking Formem, czyli że o połowę większe, o połowę mocniejsze są małe pasywki, no to ja tam na moim Warriorku, tym drugim, tym starym takim, to mam teraz 8,5 tysiąca Energy Shielda z w miarę małym wkładem i właśnie biorąc to, no oprócz tego kryta.
Nie, to i chyba też to miałem na nim. No więc o, nawet tutaj to bym mógł wziąć, nie? Chociaż ja bym chciał mieć Evasion Energy Shield na tym ziomku i właśnie to też będzie problem ze statami, ale z drugiej strony można by wtedy z niego zrobić stat stackera, co nie? Więc jest to pomysł taki właśnie. No bo skoro ja będę potrzebował i Dexa, i Inta, bo chcę robić Energy Shielda, więc do itemków Energy Shieldowych będę potrzebował Inta i do broni będę potrzebował siły, no to może ja nie znam za bardzo na razie unikacików różnych. No jakoś strasznie dużo nie grałem jeszcze niestety w to PoE. Nie, tylko mam pewnie ze, nie wiem, 300 godzin. No o, prawie 400. No to bardzo mało jak na gracza w PoE, nie? Chociaż w końcu moim Warriorkiem. O dziwo, bo zostawiłem trochę mnicha na chwilę i zwróciłem do Warriorka i nim doszedłem do tier 15 i tak na chillku je robi bardzo. Także to fajnie. Można będzie spróbować robić tak, że na przykład czekaj, że na przykład to będzie do clearu, a na single target będzie po prostu jakiś Sunderek albo Hammer of the Gods i tyle na ten temat będzie, nie? Nie musi w sumie Armor Breaker robić wszystkiego. No zobaczymy. Właśnie tutaj mamy typiarę. A i mam na tym, na Earthquake'u o to, że konsumuje Fully Broken Armor, żeby więcej, nie? No zobaczymy. No ono się będzie przesuwać, kurde, z tego. Ej, a nie, ty, nie najgorsze, bo tym konsumuję, a tym znowu nakładam i to robi armor eksplozję. Ej, kurde, niezłe to było, nic nie zrobiła. Kurde, może to będzie dobre. Tylko że no ja teraz jak na ten level mam dość OP brońki, ale zobaczymy. Może to ma potencjał.